Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie i przepraszamy, że nie możemy dzisiaj być z Wami, ale na skutek zmiany terminu konferencji jesteśmy już dzisiaj gdzie indziej. Organizujemy bowiem i prowadzimy kolejny już kurs ratowników kajakowych. Niemniej jednak chcielibyśmy opowiedzieć Wam o tym, co działo się podczas części kajakowej kursu asystenta turystycznego osoby niepełnosprawnej. W imieniu Stowarzyszenia na Rzecz Kultury Kantata opowiedzą Wam o tym zaś
Piotr Krówka, instruktor kajakowy Polskiego Związku Kajakowego, instruktor pierwszej pomocy.
Paweł Świderski, przewodnik turystyki kajakowej oraz psycholog z kilkunastoletnim doświadczeniem w pracy z osobami z niepełnosprawnością, a w trakcie kursu odpowiedzialny za część psychologiczną.
Ja zaś mam przyjemność reprezentować oba, oba podmioty, czyli i Stowarzyszenie Kantata oraz Stowarzyszenie Instruktorów i Trenerów Kajakarstwa, gdzie w zarządzie mam przyjemność koordynować szkolenie całej kadry kajakowej na terenie Polski. Natomiast podczas kursu koordynowałem część kajakową. Pozdrawiam Państwa również serdecznie nieobecny dzisiaj prezes naszego stowarzyszenia, Dawid Jerzak, również przewodnik kajakowy, dziś niestety chory.
Stowarzyszenie na Rzecz Kultury Kantata w tym roku obchodzi swoje dwudziestolecie działalności. W tym czasie zrealizowaliśmy wiele projektów edukacyjnych, kulturalnych oraz turystycznych. Od dwudziestu lat spędzamy wolny czas na rzekach razem z, nas, nas, z naszą młodzieżą. Od dziesięciu lat pływamy z osobami nie, z niepełnosprawnością.
Efektem tych naszych doświadczeń stał się nasz autorski program, program kursu ATON, a on z kolei składał się z wielu różnych części składowych, z których jedną z nich była technika pływania. Ta te-, tej techniki pływania użyliśmy podczas zajęć teoretycznych. Tam poznawaliśmy tajniki locji kajakowej, staraliśmy się dobrać odpowiedni sprzęt kajakowy, a później to wszystko ćwiczyliśmy podczas dwudniowych zajęć praktycznych. Tam też staraliśmy się nauczyć podstaw ratownictwa kajakowego, tak żeby w razie czego umieć profesjonalnie naszego turystę z niepełnosprawnością uratować. Podczas całego kursu staraliśmy się poznać zasady dobrego kontaktu z osobą niepełnosprawną, ale o tym opowie nam już Paweł, nasz kursowy psycholog.
W ramach kursu postanowiliśmy zadbać o rozwój kompetencji miękkich, czyli współpracy asystenta i z turystą z niepełnosprawnością. E, Dlatego no, naszym celem było przygotowanie asystenta Do towarzyszenia turyście o specjalnych potrzebach. Świadomi byliśmy tego, że taki turysta może budzić pewien lęk, obawy o to, jak sobie poradzimy. Dlatego w tej części kursu poruszaliśmy temat niepełnosprawności w kontekście społecznym, medycznym, praw i potrzeb osób z niepełnosprawnością. Zastanawialiśmy się, jak wygląda realizacja tych dwóch obszarów w naszym społeczeństwie. Staraliśmy się wczuć w sytuację osoby z niepełnosprawnością tak, by kontakt z takim turystą był dla obydwu stron przyjemny i bezpieczny. I te zagadnienia realizowaliśmy podczas wykładów, a także warsztatów części kajakowej.
Z uwagi na mocno rozbudowany program, a także ograniczony czas, wszystkie zajęcia teoretyczne odbywały się późnym wieczorem.
A w zasadzie w nocy.
W sobotę zaś, sobota to dzień wody stojącej, do południa uczyliśmy się o trzech konkretnych przypadkach.
Przygotowaliśmy dla naszych kursantów sytuacje, w których turysta jest osobą z niepełnosprawnością ruchową, przede wszystkim koń, yy, niedowład kończyn dolnych. Druga sytuacja to turysta niewidomy, a trzecia turysta, który z powodu swojej niepełnosprawności nie jest w stanie wiosłować.
Nad Zalewem Radkowskim uczyliśmy się zakładać w prawidłowy sposób kamizelkę asekuracyjną, kamizelkę ratunkową oraz wsiadać i wysiadać z kajaka, co nie było takie proste.
Uczyliśmy się w prawidłowy sposób płynąć prosto kajakiem, uczyliśmy się precyzyjnego manewrowania, przy czym naszemu asystentowi przydzieliliśmy rolę sternika kajakowego, turyście zaś rolę szlakowego. Sobotnie popołudnie spędziliśmy na poznawaniu podstaw ratownictwa kajakowego. Uczyliśmy się, jak prawidłowo i skutecznie używać rzutki ratunkowej, co zrobić w wypadku przewrotki oraz jak scholować turystę do brzegu.
Moduł skończył się zajęciami z pierwszej pomocy, gdzie uczyliśmy się ratować osobę tonącą zgodnie z wytycznymi i algorytmem Europejskiej Rady Resuscytacji.
Wszystkie te zajęcia, zarówno przedpołudniowe, jak i popołudniowe, realizowaliśmy ze szczególnym uwrażliwieniem naszych kursantów na potrzeby i możliwości turysty z niepełnosprawnością.
Dzień drugi, niedziela, to dzień wody płynącej. Podczas spływu warsztatowego mieliśmy okazję przećwiczyć wszystkie te umiejętności, których nabyliśmy podczas wcześniejszych zajęć.
Czyli umiejętności techniczne, czyli wiosłowania, jak również umiejętności związane z komunikacją i dobrą współpracą z turystą o specjalnych potrzebach.
A wszystko to w przepięknych okolicznościach przyrody przełomu Nysy Kłodzkiej oraz Parku Narodowego Gór Stołowych, gdzie zespół MuzyKajaka, którego jesteśmy również członkami, zagrał dla Państwa koncert.
Specjalnie dla naszych kursantów przygotowaliśmy podręcznik, podręcznik pod tytułem ATON, kajakarstwo i psychologia. W tym właśnie podręczniku zawarliśmy wszystkie te treści, których staraliśmy się nauczyć podczas kursu.
Mamy przygotowaną również dla Was wersję cyfrową tegoż podręcznika. W środku znajdziecie również dwa utwory zespołu Muzykajaka.
Ale to nie wszystko. Podczas warsztatów, korzystając z doświadczeń i wrażliwości naszych kursantów, rozpoczęliśmy pracę nad przygotowaniem karty informacyjnej ATON. Jest to karta, która ma pomóc asystentom w sposób bezpieczny i po prostu dobry przygotować taki spływ. Naszym celem jest wypracowanie rozwiązań, które, jak mamy nadzieję, staną się standardami organizacyjnymi spływów kajakowych z turystą z niepełnosprawnością.
Efektem kursu ATON stał się również profil facebookowy o nazwie ATON, gdzie dzielimy się wszystkimi tymi doświadczeniami, które dotyczą spływów z turystami o specjalnych potrzebach. Przygotowujemy również przewodnik, przewodnik po rzekach południowej Polski, gdzie opisujemy te odcinki, które są przyjazne turyście z niepełnosprawnością. Jeden z takich odcinków został opisany przez Piotra.
Jest to nasza rzeka Ruda na odcinku Żory Rybnik, Rybnik Kuźnia Raciborska, Kuźnia Raciborska Rudy.
Żegnając się, chcielibyśmy podziękować wszystkim podmiotom i osobom zaangażowanym w organizację kursu ATON i tak chcielibyśmy podziękować
Fundacji Pogranicze bez Barier,
Stowarzyszeniu Instruktorów i Trenerów Kajakarstwa,
Dyrekcji Parku Narodowego Gór Stołowych.
Fundacji Tauron
a także Ministerstwu Sportu i Rekreacji, które współfinansowało ów program. Chcielibyśmy bardzo serdecznie podziękować koordynatorowi, pani Ewie Buzoń.
i szczególne, szczególne podziękowania kierujemy do Was, drodzy uczestnicy naszego kursu, e, asystenci, e, ponieważ byliście bardzo zaangażowani, okazaliście ogromne serce i wrażliwość podczas tego kursu i miejmy na, mamy nadzieję ogromną, że teraz z sukcesem będziecie mogli organizować takie spływy.
Ja chciałem bardzo serdecznie podziękować kadrze kajakowej, bardzo fantastycznej kadrze i mam nadzieję, że do rychłego zobaczenia na kajakowym szlaku. Do zobaczenia.
Cześć!
Pozdrawiamy.